Cześć, siemano, z tej strony UpssError i witam was w kolejnym odcinku z GTA 5. Nie do końca rozumiem, o co temu gościowi chodzi. Czemu on tutaj do mnie chciał chojrakować. Witam was w kolejnym odcinku z GTA 5, w którym to w poprzednim odcinku zrobiliśmy napad kolejny dla FBI, ponieważ nas ruchają, ale w tym momencie robimy dzisiaj totalnie coś innego. Totalnie coś, czego nie było. Ej, czy ja mam wrażenie, czy ta gra jest delikatnie za głośna? No nie, w teorii jest głośność taka sama. Więc teraz, moi drodzy widzowie, robimy coś, co i tak trzeba zrobić na 100%, czyli strzelnicę. Ammunition. Bodajże tu powinna być strzelnica. Dzień dobry. Zobaczmy, co tutaj się dokładnie znajduje. Musimy wykonać 18 misji na strzelnicy.
Here's a man I trust with
Siemaneczko, ziomeczku. I tutaj gdzieś wchodzimy. Słychać, że jest strzelnica. I teraz tak. Statystyki. Lista. Mamy... Tu nie jestem pewien, bo to jest albo hobby rozrywki, albo w różne. I chyba w hobby rozrywki, tak mi się zdaje, to jest. Czyli mamy tak. 39% i mamy 13,2. Potrzebujemy zrobić dwie. 13,2. Co tam było? A ja i tak sobie tam wszedłem jak tak o, XD. Okej. Cele po krótkim odliczaniu. Runda dobiega końca. Okej. Alright. Strefa 4. 25. Strefa 2. I strefa żółta ten. Kolejne trafienia na... Okej. Jest kilka wyzwań na broń. Polecenia do każdego z nich można znaleźć w menu. Okej. Więc tak, mamy 6 broni. Aha, czyli najpierw musimy brązowy medal mieć wszędzie. Alright, dobra. Liczne nieruchome cele. Cele schodzą po jednym trafieniu. Konkurencja druga. Zdobądź co najmniej brązowy medal w konkurrencji. Aha, okej. No dobra, no to wybieramy.
Czyli to jest każda broń, czy... Zastanawiam mnie teraz, czy konkurencja każda jest do każdej broni, czy... Bo jakby... Nie, to miało być 6 broni po 3 konkurencje, czyli 18, czyli myślę, że wybieramy jaki chcemy. Ja wybiorę sobie tutaj... Chyba taki zwykły pistolet po prostu. Wybierz. Stop, bang, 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 bang. Dobra, pistolet bojowy zaliczony. Premia za czas. Złoto mamy. Dzień dobry. Teraz się zastanawiam. A, to możemy chyba tylko tak zaliczyć sobie po prostu. Tak mi się przynajmniej zdaje. Ale my wybieramy teraz to. Czyli wybieramy. To może być trochę nudny odcinek z jednej strony. Ale pomyślałem, że coś takiego sobie zrobimy. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Ojej. Czerwone. My musimy brąz tylko zdobyć. Mamy srebro. Nie, srebro to jest 10 tysięcy. Czyli mamy brąz. Ej, dobra, powtórzmy to jeszcze raz. Dobra. Ojej. Jeszcze gorzej. Ej, ciężkie to jest. Srebro 10 tysięcy aż. Najlepszy wynik. Wow, dobra, zrobię. Jeden ruchomy cel, cele schodzą automatycznie. O kurde. Ej, to nie jest takie łatwe. Ej, dobra, srebro nie było ciężko zdobyć, ale złoto to już jest majsterszyk. Dobra. Mnożnik 2. Okej, mamy srebro.
Czyli w sumie... Ciekawe, jakbyśmy na przykład to zrobili inną bronią, tak z ciekawości. Na przykład wybierzmy to. Okej, czyli to jest najgorszy pistolet, szczerze mówiąc. To jest masakrycznie ciężkie, nawet jak ja, kurde, strzelam. Okej. Czyli najłatwiej byłoby tym pierwszym pistoletem, którym robiłem. O, jest jeszcze taki pistolet, okej. Dobra. I teraz. Teraz ładnie. Ej, jak zrobić 10 tysięcy tutaj? Wow, ale to jest ciężkie. Kurde, no dobra, no nieważne, nie marnujmy czas na to. Pistolety mamy zrobione. Teraz tak, liczne. Zróbmy sobie chyba tym, najbędzie najprościej. To nie powinno być ciężkie. Tak. Okej, złoto tutaj nie powinno być ciężkie. Dobra, mamy. Złoto tutaj nie jest ciężkie, dobra. Muszę patrzeć na amunicję. To nie jest takie proste, jak się może wydawać ogólnie. Muszę sobie oddalić mikrofon, bo nie wiem, czy go nie mam trochę za blisko. Żebym wam przesterów czasem nie robił. Cele schodzą automatycznie, zwracających się. Okej. To są ruchome już cele. Okej, to złoto nie jest problematyczne.
Dobra. No to tutaj te SMG nie są jakieś trudne na razie. Ten pistolet jest chory. Strzelanie mamy na stówce teraz już. Bardzo szybko się tutaj rozwija te postacie. Wow, już jest 10 minut odcinka. Pyk, pyk. Dobra, złoto chyba już mam. Dobra, easy. Dwa razy większy wynik mam. Na pewno jakimś perfekcjonistą w tym wszystkim nie jestem, ale... No te pistolety są takie kurde ciężkawe, bym powiedział. Dobrze. Czyli tak. Tu już mamy, rozumiem, załatwione wszystko. Teraz tak. To. Czym ja bym to chciał zrobić? Chyba tym. <clears throat> To jest takie ala M4. Ale to jest niecelne. To łatwiej tak robić chyba. Dobra, mam złoto. Nie, nie mam złota. Mam srebro. Ej, dobra, powtórzyłbym to. Zrobiłbym tym. Ej, lepiej tapować, tak mi się zdaje. Dobra. Jest złoto. Nie wiem tylko, czemu, o co chodzi z tą premią za czas, ale dobra, nieważne. <clears throat> Dajemy radę. Jesteśmy w formie w miarę. O kurde. O, ale teraz ładną seryjkę zrobiłem.
O, ale trzy setki tam ładnie się posypały. Dobra, już złoto chyba mam, tak mi się zdaje. To akurat nie jest ciężkie, te pistolety są najgorsze, szczerze mówiąc. O, ale teraz trzy setki wolę, o ja pierdzielę, ale to była seria. 17 tysięcy, z czego ja zrobiłem 40. What the fuck, ale jestem kozakiem. Ale tą ostatnia... Ja pierdzielę, tam na tym ostatnim to chyba, nie wiem, z jakieś 4-5 tysięcy wskoczyło. Takie mam wrażenie, taka seryjka poszła. Wow. Tu 5 tysięcy tylko potrzebuję. Oj, bardzo słabo. Słabo. A, cele 10 celi muszę zrobić. Dobra, jeszcze raz. Aha, czyli tutaj muszę zabić te cele. Ej, ale kurde, gównianie mi to wychodzi. Ja mam tylko... Dobra, czyli tutaj nie muszę aż tak szybko tego robić, tak mi się zdaje. Powolutku. Dobra, i mamy złoto, elo. Ale jestem dojebany, kurde. Tylko, czyli teraz na razie tylko pistolety mamy chujowe. SMG mamy złote. Strzelby mamy... Znaczy nie, karabiny mamy złote. Okej, zastanawiam mnie teraz wyjście stąd. Tak, chcę wyjść ze strzelnicy. I zastanawiam się... Kurwa, se zrzuciłem słuchawki tak jak gdyby nigdy nic. Statystyki, czy to coś dało w ogóle? O, mamy! Hobby rozrywki mamy z... Były 13, mamy 16, alright. Okej. Co nie zmienia faktu, że nie powinienem tak rzucać tymi słuchawkami. Dobra, wchodzimy jeszcze raz na tą strzelnicę. Dobra. I dokończymy teraz tak, strzelby. O. Pyk. O kurwa, nie wiem co wybrałem.
Okej, tu widzę, że się nie liczy. No dobra, brąz będziemy mieli, ale bardzo słabo. Poprawiłbym to. A, to można robić parę na raz. Dobra, ty. Ty, to ja zjebałem. Okej. Zróbmy tak. I teraz można robić po parę na raz. O. Kurwa, no braknęło mi. A czemu jak mam cele, wszystkie zrobiłem i mam tylko srebro? No dobra, no nieważne. Ruchome cele. Nawet nie wiedziałem, że tu można chodzić. A nie, tu można celować w środek. Normalnie się celuje w środek. Czy się celuje? Aha, dobra. Ja to chujowo celowałem wcześniej. Dobra. Ale to gówniane, bo to ja niby daję w środek, a... Dziwne, nie wiem jak to zrobić. Niby brąz mam. Słabo. Dobra, mamy obrzyn. Zobaczmy jak obrzynem wyjdzie. Obrzyn to obrzyn. Dobra, obrzyn jest chujowy. Dobra, obrzyn jest... Tak. Szturmową spróbujmy. O, to jest easy.
Ej, dobra, tylko jak zwiększyć, kurde, ten limit, bo ja nie rozumiem, patrzcie, celuję w środek. Jak zrobić, żeby to, kurde, było bardziej punktowe? No próbuję celować naprawdę w różne już strony. I jakoś tak mi tylko po jednym skacze to. No bo jak celuję w środek, to to gówno daje. Dobra, nieważne. Szkoda czasu, nie będę się bawił aż w taką pierdołę. Dobra, co tu mamy? Lekkie karabiny, pyk. Dobra. <clears throat> No, słabo. Dobra, można to poprawić spokojnie. Można to poprawić spokojnie, tylko powinienem robić bardziej płynny ruch między... W sensie lepszą drogę powinienem wybierać między... Powinienem robić tak. Pyk. Postaramy się jak największą ilość... O kurde, ale tutaj słabo siadło. Żeby jak największą ilość... A nie, czekajcie, to tam jakby nie ma znaczenia. Kurwa, no tutaj... Dobra, czyli to nie ma znaczenia, czyli lepiej celować w środek po prostu. <clears throat> No szybkość nie ma tutaj znaczenia. Dobra, nieźle nawet. Nieźle, nieźle, 4000 już mamy. 7000. To lepiej tapować faktycznie.
Dobra, easy. Widzicie? Jak to mówią, pracuj mądrze, a nie siłowo, czy jakoś tak. Szereg odległych celów, które... <clears throat> Okej, to to samo raczej, tą samą taktykę pójdziemy. Dobra, nawet nieźle. Mamy prawie brąz już. Powoli srebro. Prawie srebro. Bardzo dużo czasu z tego co widzę. To powinno być nieciężkie. O kurwa, złoto to jest hardkorowe. Dobra, teraz gdzieś się odpali. Ojej, do złota to bardzo daleko mi. Dobra, mamy kurwa złoto. Ale ciężko. Dobra. Ło, ale no, nie było to łatwe. Cele schodzą po kilku trafieniach. Ciągle pojawiają się nowe cele. Mamy 22 minuty. Nice. Trochę nudny być może ten odcinek, ale nie wiem. Może komuś się spodoba. Kurde, jeden nabój straciłem. Ja wiem, że mój aim tutaj życzy wiele, pozostawia wiele do życzenia. W teorii bardzo dużo na srebro już trzeba. Obstawiam, że na... Nie no, złoto takie easy byłoby? Naprawdę nie jest ciężkie. Złoto już mam praktycznie. A to aż tyle czasu by zostało. Już się aż tak nie skupiam, szczerze mówiąc. Skoro i tak mam już złoto i tak. Jakiś ten... Nie wiem, no uważam, że ten poziom na pistoletach na przykład jest taki z dupy na sam start. Znaczy, maszynowymi tak łatwo to zrobić? Myślałem, że to pistoletami będzie łatwiej zrobić.
No okej. I teraz tak. Tu mam brązowy medal. A, tu nie dałem rady. Aha, widzicie. Tu nie skończyłem. Dobra. <clears throat> Nie, bo się zastanawiać, że coś źle zrobiłem, kurde. A 3 mi zabrakło. No to prawie do zrobienia. W sumie, ale dobra, nieważne. Broń ciężka. Minigun. Aha, minigunem będzie ciekawie. Tak się to robi. Ja myślałem, że tu jednak tapować bardziej trzeba będzie. Ale to w sumie minigun jest, jakby nie patrzeć. Ja pierdzielę, jaka sieka. Jest chyba najbardziej easy. Tu się nawet skupić nie muszę. 92 koła, przy czym potrzebowałem 50. Pewnie by szło tutaj wykręcić 100. Ale nawet mi się już nie... Dobra, w sumie spróbujmy 100 to wykręcić. Bo ja na początku bardzo dużo punktów straciłem. Zróbmy ten mnożnik tutaj. O, i elegancko. Myślę, że teraz powinno się udać. O, ale słabo ty. Słabo, słabo. O, jest, dobra. <laughs> Przekroczyliśmy minimalnie, bo minimalnie, ale jest 100 koła. Alright, udało się. Dobra, czyli w teorii mamy wszystko. Okej, bez większego spuszczania. I tak nie potrzebujemy tutaj złota zrobić, na dobrą sprawę. <laughs> Rozpierdala mnie fakt, jak on rzuca te słuchawki. Co to jest za niekulturalny człowiek w ogóle ten Michael. Dobra. Statystyki. Broń. Mamy 40% i 18. A mieliśmy 13. Tak? 13 było. Czyli zwiększyło mi to o 5 tylko. Tak jakbym nie zrobił do końca w 100% czegoś.
Nie wiem tylko czego, ale dobra. Niby brąz ma być. Najwyżej będziemy kombinować. Alright, to by było tyle. Mamy klepniętą tutaj strzelnicę. Nie wiem, no z jednej strony może jakąś kolejną aktywność zrobię w kolejnym jeszcze odcinku, albo zaczniemy dalej fabułkę robić. A więc teraz trzymajcie się i cześć!